A powiem ci, Mareczku, to społeczeństwo ogłupiało.
No.
Oni wszystko biorą wprost. Ty rozumiesz, że stoję sobie koło żabki i mówię, mówię do gościa, panie, poratowałby pan człowieka w potrzebie dwójką.
No i?
A on mi poszedł i kupił hot doga. Ludzie, czy ja wyglądam na głodnego?
Kurde, no.
Dobra, a jak tam wakacje? Jak było nad polskim morzem?
A daj spokój, pierwszy tydzień to cały czas lało.
A, a drugi?
Byłem tylko na tydzień.
O, ty, ale odsapnąłeś.
No, odsapnąłem. Od temperatur powyżej czternastu stopni. Ale pierwszy raz w życiu miałem łóżko wodne.
Ale ja.
<laughs> Jak zalało pole namiotowe. <laughs> Kurde, no.
Ja też y, ostatnio siedziałem nad wodą.
Tak, gdzie?
No, na kiblu. <laughs> Po tym hot dogu.
Daj spokój.
<laughs> Dobra, ile masz pieniędzy?
Wiesz co, mam trzydzieści dwa pięćdziesiąt. O.
trzydzieści dwa pięćdziesiąt. Dobra, to czekaj, to razem mamy, czekaj, trzydzieści dwa pięćdziesiąt. No. To co, idziemy do sklepu, no, zapraszam.
No dobra, a ty, a, a powiedz mi jeszcze, co na osiedlu.
A powiem ci, gruby Rysiek nie żyje.
Jezus Maria, co się stało?
Umarł. Ale powiem ci, on był taki gruby, że na pogrzebie to sześć osób niosło urnę z prochami.
Dramat!
Dramat to był, jak w urnie dno odpadło.
Ja pierdzielę, patrz, taki młody człowiek, a tak się rozsypał, nie? Ale jak to mówią, nie znasz dna ani godziny.
Tak, dlatego ja mówię, trzeba żyć, trzeba korzystać z życia.
Tak jest.
Dlatego znajdę sobie teraz jakąś młodą laskę.
A gdzie ty sobie znajdziesz taką?
Nie wiem, jak ją zobaczę, to będę wiedział, nie? Że to tak.
No.
Także wiesz.
No to co, idziemy, nie?
No idziemy, dobra. Yy, halo, halo, jest tu kto? Ty, ty, ty no. Ideał! Dzień dobry! Piękny dzień, piękna pani, ja nie brzydki. Wiesław!
Wiesiek, ogarnij się.
Co, brakuje jej czegoś?
No coś tam jej brakuje.
Dzień dobry, Bożena, co podać?
Słyszałeś ideał? Hmm? Znamy się trzydzieści sekund, on do mnie, Bożena, dzień dobry, co podać? <laughs>
No to tak, wzięlibyśmy...
Czekaj, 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 czekaj. Bożenko, a może, może jakiś alkohol z górnej półki?
No coś tam mam.
A, a moglibyśmy zobaczyć?
Wiesiek, ale my mamy tylko trzydzieści dwa pięćdziesiąt.
Dobra, wiem, co robię. Boże! Na. A, a co, by, co, co, co byś proponowała?
Ja to nie wiem, nie piję. Wie pan co, ja to się brzydzę alkoholem.
Ha! Czyli jednak ma minusy.
Wiesz, kochana, wiesz, ja, ja też się brzydzę.
Tak?
No.
To po co panu ten alkohol?
Dla lekarza.
Lekarza, coś się stało?
No, coś mi strzyknęło w kręgosłupie. Jak przenosiłem bitcoin.
Bitcoiny?
No. Odkąd je kupiłem, to tak mi urosły, że zaczęły mi wystawać z piwnicy.
Ja, pan to taki światowy.
No, ty kurde, nie dość, że ładna, to do tego nie, że mądra. No, a kochana, co byś powiedziała na spacer po pracy po R P A?
R P A?
Rossmann Pepco Action?
Pan to taki zabawny.
A ja! Kur...
No.
No.
Ale jak dla lekarza, to może dubajską czekoladę. O! O.
A nie, no fajnie, no ja byłem ostatnio w Dubaju.
Tak?
No.
O, to jest takie moje marzenie. Jak tam jest?
Lepiej być nie może, kurde. Jak, no jak jest, jak tam jest, co ja tam widziałem, kurczę. Co ja, to, co ja tam, Mareczku, widziałem?
Szejka.
Szejka!
Szejka? Gdzie pan widział tego szejka?
W McDonaldzie.
Mnie to się w Dubaju podobają no te, te...
Te, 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 te też są. I są piękne, no.
No te, no te...
Te, te, nie męcz się, kochana, są, są te, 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 one są piękne, są jeszcze takie, takie.
Takie, takie.
I jest ich mnóstwo, no.
No, to faktycznie.
O, co, co, co jeszcze tam widziałem?
Wyspa w kształcie palmy.
Miałem wysypkę w kształcie plamy.
Co?
Co, co to mi podpowiada?
Palmy!
Podpalmy to!
Albo w palmę.
A sklepy?
Sklepy mają, sklepy, bardzo duże sklepy mają. Oni mają tam takie dino, że takie dino to chcieliby nawet w Wilanowie. <laughs> No.
To co? Bierze pan tę czekoladę?
<clears throat> No, biorę, to jest ten, proszę się poczęstować i...
Ja?
No.
Hmm. A lekarz?
Jaki lekarz?
No ten, od kręgosłupa.
<laughs> Jakiego kręgosłupa?
Wiesiek, no, skup się.
A lekarz, a lekarz ma cukrzycę! O, o, ale gryzie. Szkoda zębów. No, także sobie tutaj jedz, także, a i co? No i do zobaczenia później, no, wieczór.
Pyszna, pyszna, pyszna.
Bardzo dobre. No, to dobra, no to proszę bardzo i do zobaczenia wieczorem, kochana.
A reszta?
A reszty nie trzeba, nie?
Nie, nie, nie. Reszta. Tu jest za mało pieniędzy.
Ja, jak za mało, to ile to kosztuje?
sześćdziesiąt cztery złote.
Pieprzony Dubaj! Dawaj trzydzieści dwa złote.
Nie mam, no przecież ci dałem już, chłopie, no.
To mi jest...
No nie mam, no. Nie mam.
Widzi pani kolega taki no, nieprzygotowany. <laughs> To może pani nas zapisze na zeszyt.
Nie zeszyt? Taki milioner.
Ha, Wiesiek, to może w bitcoinach zapłacisz?
Dobra, to w takim razie ja skoczę po bitcoiny, a pani zapisze mnie na zeszyt pod W.
Sprawdzę.
No,
Uuu. Po dwu. Uuu. Ale ma pan długi.
no i gruby.
Co?
Portfel. Portfel.
To do zobaczenia.
No, nie sądzę. Idziemy, odpuszczam.
Do widzenia. Jak odpuszczasz?
Odpuszczam.
Wiesiek, no a twoje chwytaj życie, znajdę sobie nową laskę.
Odpuszczam, Marek, kurde, no, tak jest z młodymi laskami. Znamy się pięć minut, a już mnie wprowadziła w kłopoty finansowe.